Witamy w pierwszym odcinku z cyklu.
The Swords of Ditto.
My jesteśmy KapiBarry i będziemy grać we dwoje.
Tak jest. To nasza pierwsza seria chyba. Tak? Gdzie razem gramy na dwóch w koopie.
Nie no, mieliśmy, ale Rezydenta, nie? Co ja strzelałam w niebo i się dziwiłam, że zombiaki nie giną.
No, ale to było dawno temu. No. I już nie ma tej serii u nas na kanale, więc to jest pierwsza gra.
Epickie to było. Żałujemy.
Tak? Przyjmujemy. Obudź się.
Obudź swój potencjał.
No, wstawaj.
Nie tłumaczymy dymków, bo potem dostaniecie tłumaczenie w pakiecie.
Tak jest, będzie tutaj tłumaczenie. Czy jest tutaj tłumaczenie?
To co, Bary, opowiedz coś może o tej grze, bo ja tak się nie bardzo wczytywałam.
Poczekaj, a przypomnij mi, jakie to jest studio? One Bit Beyond chyba, tak?
Coś w tym stylu to było. Już ci nie przypomnę. Ale coś takiego to było.
No to jest taki...
Ale na pewno to nie było Beyond Two Souls.
Tak.
<laughs>
To jest gatunek tak zwany roguelike, taki RPG akcji, w którym naszym zadaniem... Zaraz, bo tutaj nam kolega opowiada coś.
To ty opowiadaj, a ja będę iksika przyciskać.
Naszym zadaniem będzie ubicie złej czarownicy, która rozprzestrzenia zło na tej wyspie.
Dobra, to ja idę.
Idź.
Za mieczem.
A czemu ty masz mojego... Aha, bo tu...
No bo wzięłam od ciebie i na początku gramy jest jedna postać.
Dobra. Tak.
Dopiero potem może się drugi gracz dołączyć.
Tak, bo musimy przejść prolog i dopiero po prologu będzie można dołączyć drugiego gracza. A cała rozgrywka opiera się o zdobywanie doświadczenia i zdobywanie przedmiotów, które pozwolą nam lepiej poradzić sobie właśnie z ostatecznym bossem, czyli tą czarownicą Mormo.
I w zasadzie tyle. Gra jest wymagająca, często się ginie, a odradzamy się po 100 latach, bo to jakby te starcia z czarownicą są co 100 lat. Co 100 lat ona powraca i rozprzestrzenia zło. I co 100 lat budzą się też właśnie miecze Ditto, czyli nasi bohaterowie, którzy mają walczyć z nią.
Pięknie to opowiedziałeś. Ja tu zawsze oddaję głos Baremu, bo on jest tutaj specjalistą od wszelkiego rodzaju gier. Uwaga, teraz będzie ważny moment.
Lecimy. Dobrze, to proszę mi teraz podać tutaj.
Oddaję ci pada.
Dobra. I teraz musimy się dostać do...
Ale ja się chyba muszę dołączyć teraz.
Dołącz się.
I am.
Musimy się dostać do pałacu Mormo.
Tutaj jest super turbo zarąbista możliwość transportowania się kulania.
W zasadzie no to kula niesie zarąbiste.
Kulanie jest najlepsze. Po prostu we wszystkich grach powinno być kulanie się. Ja już widzę, jakby Sekiro się kulał.
A to by się przydało w Sekiro akurat. <laughs> Okej. W zasadzie ta właściwa rozgrywka rozpocznie się w drugim odcinku w naszej serii. Już po przejściu tego prologu. Tu mamy jakieś maszkarstwa.
Narąbujemy się.
Tutaj po prostu,
Trzeba je wyrąbać, żeby móc grać dalej.
żeby móc wejść do pałacu.
Do świata.
W ogóle odbiłem się od drzwi.
Mhm. Widziałam to.
Chyba Mormo nie chciała nas wpuścić do środka. Dobra, lecimy, bo i tak na razie nic nie możemy zbierać.
Jakie w ogóle odgłosy wydają się. Ha, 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 ha! Kung Fu Panda po prostu.
Lecimy z nimi.
Ale mu nastukali.
Nic tu nie ma. Nic nie ma w tym pałacu. Patrz, jaki wąż.
Wąszownik na środku z dzwoneczkiem chyba. Mam ci pomóc?
Bronił się dobrze. Ale w ogóle graficznie ta gra jest piękna. Mi się bardzo podoba taka kreskówkowa grafika.
Fajna jest, no. Ale fajnie się też steruje.
Tak, tak. I sterowanie też jest świetne.
Takie przyjemne jest. Myślę, że ono jest na początku przyjemne, a potem będziemy płakać.
Tak.
<laughs> Bo ona wygląda bardzo niewinnie, ta gra. Czekaj, bo mnie tu zaraz on chce sprowokować, żebym weszła na kolce.
Mhm. Dostał. Okej. Jest nasz puku. Okej, to musimy tutaj pochodnią odpalić.
Start a fire.
Dobra, to jest... Wybieramy pochodnie. Trójkąt.
No, mam trójkąt. Dobra, aha.
O! Idziemy.
Nie mogłam ogarnąć tego trójkąta.
Jest i ona.
Jest i ona. Iwona. <laughs> Jaki śmiech w ogóle. <laughs>
I ona nas teraz obraża, że jesteśmy zabaweczkami Puku. Ale w zasadzie to ona ma trochę rację, bo tu Puku popełnił duży błąd, bo nas od razu wysłał do niej, bez żadnego przygotowania.
Sepuku. Czyli poszliśmy na spontanie.
I tak się kończy właśnie
Nasza przygoda.
zabawa z tą czarownicą bez przygotowania.
Tak.
I właśnie dlatego w tej grze trzeba wyekspić i się przygotować.
X. Proszę X.
I to jest nasze główne zadanie. Przygotować się na walkę z czarownicą. Tak. I budzimy się po 100 latach, żeby kolejny raz walczyć z czarownicą, tak?
Tak, z różowowłosą czarownicą Mormo.
Czyli tak naprawdę kolejny dzieciak zostanie mieczem.
<gasps> Patrz, jestem robotem.
Co masz robota? Jak to się stało?
Nie wiem, ale czad. A ty jesteś w ogóle blondynem.
Mhm. Dobra, no i teraz dostaniemy znowu krótkie wprowadzenie od Puku. Bla, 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 to jest najważniejsze tutaj.
To jest najważniejsze, tak. A w ogóle dziwię się, że jestem robotem, bo gramy w tą grę drugi raz, tak? I za pierwszym razem Barry odrodził się jako murzynek, a ja jako blondynek.
Mhm.
A teraz się odrodziliśmy jako blondynek i robocik.
I robot. Mhm. Ale to chyba losuje, wiesz?
Ale czad.
Losuje postaci.
Aha, nic nie możemy robić.
Ale później jakbyśmy zginęli, a mam nadzieję, że nie zginiemy. Czekaj. Poczekaj, a nie, bo do góry tutaj mamy wskaźnik.
Nie możemy się kulać.
Na razie nie, bo musimy Aha. Musimy zdobyć mieczyk.
Ja idę w ogóle za tobą jak... Przepraszam bardzo.
Poczekaj, bo ja nie wiem, którędy... Tutaj chyba możemy przejść. Poczekaj, nie mamy mapy w ogóle.
Poczekaj, bo mój robot tak trochę wolno się tutaj
Dobra, tutaj jest.
porusza.
Gdybyśmy zginęli, to wtedy chyba możemy wybrać sobie postać. Ale nie zginiemy.
Bo jak zginiemy, to wszystko się zaczyna od nowa.
I tak, i znowu obudzimy się po 100 latach. Ale tutaj ten czas przygotowania na czarownicę, on jest jakoś tam ograniczony. Nie wiem jeszcze w jaki sposób.
Mamy nadzieję, że tego nie słyszycie, ale gdzieś w tle szczeka pies.
A to mogło być w grze. Okej, i teraz musimy znaleźć grób. Grób miecza, że się tak wyrażę.
A tu nie wchodzimy?
Nie, idziemy od razu żeby rozpocząć rozgrywkę.
Jest.
Dobrze. No i staliśmy się wojownikami.
Okej, mamy mapę.
I musimy się udać do miasteczka. Czyli do góry. Jest. I jest już kulanie.
A pieniążki już zbieramy, bo to jest najbardziej interesująca mnie kwestia.
Nie wiem, tutaj nic nie miałem. Dobra, musimy iść do starca.
Do starca.
<laughs>
Do starszego pana.
Odblokować sobie RKZ, czyli taką szybką podróż w tym świecie. I do sklepu zabawkowego, gdzie dostaniemy itemy.
A jeszcze jest sklep, chyba coffee shop czy coś.
Jest coffee shop i jest jeszcze chyba normalny tutaj sklep. Taki supermarket, ten.
Tak, i tam kupujemy sobie...
I to mart. <gasps> Kasa. <laughs>
Czekaj, bo tu jeszcze chyba coś jest.
Przyszli do miasta i w ogóle rozwałkę robią. Zostaw pana w tej budce.
O!
O, co to jest?
Stickera mamy.
<gasps> Sticker był tutaj.
Patrz! I to ja zdobyłam, ja zdobyłam, ja zdobyłam.
Tak. Cool bonuses. O, zobaczymy. Czekaj. Właśnie zdobywanie tych naklejek też jest kluczowe tutaj.
Tak, bo one nas tu wzmacniają.
One nas wzmacniają, ale może sobie, czekaj, wyekwipujemy sobie ją.
Teraz już?
Tak. <gasps> Do miecza to jest. Co to jest? Spend cash to do extra damage with your sword. To znaczy co? Jak to wydaj pieniądze?
No właśnie nie wiem. Czy on wydaje pieniądze? Nie wydawaj naszych pieniędzy.
Nie mów, że będziemy teraz cały czas wydawać pieniądze z ekstra.
No to zdejmij tego stickera.
A musimy zobaczyć, jak będzie przeciwnik, wiesz?
Ale on w ogóle nie zbiera teraz pieniędzy.
Zbiera. 12 mamy, no.
Zbiera?
Idziemy po toys najpierw.
Pał, pał.
Popper dostaliśmy.
Tak.
Możemy strzelać. Ale no damage robi. Tylko że możemy chyba w przełączniki, nie? Strzelać tym popperem.
Tak. Proszę, dostaliśmy pochodnie.
I mamy pochodnie. A pochodnia się przydaje. Nawet do walki. Okej.
To musimy sobie poustawiać.
Tak.
Nasze toysy.
Ustawiamy.
Ustawiasz? To ustawiaj pierwszy.
Okej, to tak. Poppera damy do góry. To damy tutaj na prawo. I tyle. Aha, bo jeszcze gwizdek musimy.
To czekaj, bo jeszcze ja. Ups.
Tak, dobrze. Back.
Czekaj, bo muszę.
R1. Mhm.
Dobra.
Patrz, mamy czekoladę i mamy ciastko.
No. Chocolate. A czekaj, bo ja sobie muszę stickersy ten.
Ale jak to nam będzie zabierać kasę, to tego nie dajemy.
Ustawić. Mhm.
Chyba że na bossa sobie to włożymy.
A co to miało dawać? Bo ja...
No niby zwiększa nam obrażenia.
Obrażenia, damage.
Tak, ataku mieczem.
Mhm. Dobra, gdzie my teraz mamy się kulać?
Kulamy się do RKZ, żebyśmy mogli się teleportować później.
Jesteśmy nowym klientem.
Mhm. No. I tym gwizdkiem możemy szybką podróż zrobić. No i będzie można aktywować sobie nowe miejscówki. Właśnie w taki sposób. Jak się te skrzydełka podnoszą, no to jest aktywowane miejsce.
Mhm.
Dobra, mamy RKZ. Poczekaj, ja sobie ustawię tylko,
To ustaw sobie. Ja nie ustawiam.
gdybyśmy potrzebowali szybkiej podróży.
A czekaj.
Aha! Kasa tam była.
Mhm.
A idziemy do tego starca?
Do starszego pana. Jezu. Zbieraj hajsiwo.
W krzaczorach może coś być fajnego. A tego, ten ninja? A tutaj jest
Nie wiem, na razie go nie ruszę. To jest zadanie, ale może najpierw...
picie.
Aha. Może najpierw, słuchaj, udamy się do tego starszego pana,
I to jest żółw. To jest żółw ninja.
który jest żółwem. Pan się nazywa Togo.
I on w ogóle widzi naszego tego puku.
I on jest tym mieczowym, kawalerem mieczowym.
Mieczowym, tak. On jest tu chyba weteranem tej sali. No i puku tutaj zawalił. No żeśmy nie przetrwali nawet 5 minut w tym świecie.
Kicha.
Zrobił nas po prostu bez mydła.
Mhm.
Na szaro.
Ale tym razem nie damy się tak łatwo.
Postaramy się przeżyć dłużej niż 5 minut.
I co? Gadamy z nim jeszcze?
No ale on coś ma nam do przekazania jeszcze więcej.
On tu ma. Jak możemy...
What should I do next? Czyli co?
A czekaj, a jak możemy pokonać Mormo? Aha, to chodzi o te... Że trzeba ją osłabić, nie?
O, i jest w jakimś sekretnym dungeonie, czyli w jakiejś jaskini. Nie no, dungeon to nie jest jaskinia.
To jest...
Cave to jest jaskinia.
No.
A graliśmy w te dungeons.
Może teraz nie wiem.
Słowo polskie mi uciekło.
No mnie też.
Wiesz, o co mi chodzi?
No ale wszyscy wiedzą, co to jest dungeon.
No.
<laughs>
Dobra. A naprawdę polskie słowo mi uciekło.
No mnie też właśnie.
Mam to przed oczami.
Poczekaj, coś jeszcze gadamy z nim? Co powinniśmy dalej zrobić? Kim jest Mormo?
To jeszcze zapytaj, kto to jest ten Puku. To jest w ogóle ona. Puku to jest dziewczyna.
Mhm.
Ja myślałam, że to jest chłopak. Proszę bardzo.
Dobra. No to dzięki.
To już cały wywiad żeśmy wzięli.
A tutaj są jakieś sorcy na ścianie.
To ty chyba klikasz.
Nie.
Aha.
Proszę bardzo, był tu Civil War. Avengers.
Czyli Avengers musieli tu być. Patrzymy jeszcze te obrazy. The First Hero. I wyzwania.
Mhm.
Te legendarne zabawki musimy zdobyć, nie?
Tak.
Bo one nas wzmocnią.
Musimy, koniecznie.
Dobra.
Już?
Mhm.
Boże.
Znowu się odbiłem.
Po prostu obijasz się. W tej grze.
No i mamy 24 godziny, żeby się przygotować. I tutaj przygotowania to jest właśnie pomoc Ditto.
You got 24 hours.
I dostajemy tokena.
Ale ta Puku to chociaż powinna mieć kokardkę, żeby było wiadomo, że to jest ona.
Dobra. No to co? To przeszliśmy prolog.
Czekaj, bo...
No, co to masz?
Ej! Wyskoczył mi hot dog i zniknął.
No wziął. Nie, wzięłaś go?
Wzięłam go?
Tak. Dobra.
No dobra, dobra, bo już my nie możemy się doczekać gry.
No właśnie. No przeszliśmy prolog, więc w następnym odcinku już będziemy pokazywać właściwą rozgrywkę.
Tak.
Także dzięki za uwagę i cześć.
Pa.